W Tarnobrzeskim Domu Kultury odbyło się podsumowanie VIII Sportowego Plebiscytu Tygodnika Nadwiślańskiego. Nagrody odebrali najlepsi i najpopularniejsi sportowcy i trenerzy. Wyróżniono również najlepsze drużyny minionego roku. Plebiscyt to forma docenienia lokalnych sportowców, zaprezentowania ich sukcesów oraz codziennej działalności. Kto w tym roku zyskał największe uznanie czytelników? Plebiscyt pierwszy raz został zorganizowany w 2011 roku, a jego pomysłodawcą był odpoczywający już na emeryturze Zbigniew Bernat. Zaproponowana wtedy formuła dobrze się sprawdziła i takie zasady obowiązują i teraz. Tygodnik Nadwiślański organizuje plebiscyt dla dwóch powiatów, tarnobrzeskiego i sandomierskiego.
Jest on o tyle wyjątkowy na tle innych sportowych plebiscytów, że my staramy się docenić tych sportowców, którzy są sportowcami amatorami, pasjonatami, którzy trenują młodzież. Nie jest to plebiscyt, w którym premiujemy sportowców, nominujemy sportowców zawodowych. Uważamy, że oni mają swoje pole do pokazania się na co dzień. Są, myślę, doceniani, mają większą widownię. My staramy się premiować tych, którzy poświęcają swój wolny czas, żeby rozwijać swoje pasje, plus tych, patrząc na trenerów, prawda, którzy poświęcają ten właśnie swój wolny czas, żeby pomagać innym rozwijać swoje pasje, no często właśnie kosztem pracy czy prawda, szkoły.
Organizatorzy ogłosili nabór i każdy mógł zgłosić swojego kandydata. Następnie wszystkie kandydatury były weryfikowane i oceniane. Chodziło tu głównie o sprawdzenie, czy ktoś jest aktywny i jakie są jego osiągnięcia w danym roku. Potem wszystko zależało od czytelników, którzy drogą SMS-ową wybierali swoich faworytów.
Głosowało bardzo dużo osób w naszym sportowym plebiscycie i wydaje mi się, że wyniki są dość zaskakujące. A dlaczego? Fajnie jest to, że ideą naszego plebiscytu jest to, że doceniamy sportowców, tych z lig amatorskich, tych amatorskich sportowców, których na co dzień nie dostrzegamy. I w tym momencie, w tym roku bardzo dużą część naszego plebiscytu laureatów stanowią sportowcy, którzy są młodsi, młodzież, małe dzieci, a tak samo ich trenerzy. Także tutaj nasi czytelnicy docenili tych najmłodszych i myślę, że to jest taką dużą dla nich nobilitacją do tego, żeby jeszcze bardziej się przykładać do tego sportu.
W powiecie sandomierskim w kategorii najlepszy, najpopularniejszy sportowiec zwyciężyła Zofia Zając z sandomierskiego klubu karate Shin Kyokushin. Za nią uplasował się kolega z klubu Tomasz Żurek oraz bramkarz Hubala Linów Bartłomiej Barszcz. W powiecie tarnobrzeskim zwyciężyła Blanka Krasowska z UKS Delfin Tarnobrzeg. Młoda adeptka pływania wyprzedziła piłkarza Sanów Żawy Kacpra Brodę oraz Kacpra Jareckiego z tarnobrzeskiego klubu Kyokushin Karate.
Sport to trenuję no od kiedy pamiętam.
Ale w klubie pływackim zaczęłam pływać w wieku 6 lat. Teraz mam 10, no już prawie 11. Wygrałam wszystkie ligi. Wszystkie ligi. Byłam na takich zawodach z całej Polski, w których miałam srebrny medal na dystansie 50 metrów stylem motylkowym, brązowy medal na dystansie 100 metrów stylem dowolnym i srebrny medal na dystansie 100 metrów stylem zmiennym. No, pływanie mi daje dużo radości, dużo frajdy. Ja jestem bardzo szczęśliwa. Bardzo chciałabym pojechać na olimpiadę pływacką. No i chciałabym być trenerem.
W kategorii trenerów w powiecie sandomierskim wygrał Jacek Rączkowski, trener piłkarzy Zrywu Zbigniewice. Drugi był Piotr Głowacki z ULKS Chobrzany, a trzeci trenujący młode adeptki piłki nożnej w Klimontowie Krzysztof Dywan. W powiecie tarnobrzeskim wygrał Dawid Kiper z tarnobrzeskiego klubu Kyokushin Karate. Za nim uplasowali się Tomasz Kryszpin z Akademii Wisanu Skopanie oraz Mirosław Kabata z Akademii Piłkarskiej Stale.
Bardzo przyjemnie jest zostać wyróżniony za pracę, za przygotowanie zawodników. Myślę, że cały klub jest zadowolony z tego, że możemy się tutaj zaprezentować i że mamy okazję zrobić pokaz jeszcze. Właśnie fajnie, że doceniane są dyscypliny niszowe, takie jak karate, gdzie mamy coraz więcej okazji do pokazywania swojego stylu i swojej roboty, jaką wykonujemy na co dzień w klubie. No, podopiecznych jest około 100 osób. No, wygląda to tak, że w tamtym roku zdobyliśmy dwa mistrzostwa Polski w kategorii młodzieżowiec i junior, więc no, te sukcesy przychodzą, startują też najmłodsi, więc bardzo, no, efekty sportowe są, efekty wychowawcze również.
W kategorii drużyn w powiecie tarnobrzeskim wygrali koszykarze MKKS Siarka Tarnobrzeg, którzy wyprzedzili piłkarzy Strzelca Dąbrowica oraz tarnobrzeski klub Kyokushin Karate. W powiecie sandomierskim zwyciężyły siatkarki ULKS Chobrzany. Na drugim miejscu znalazł się LKS Sandomierz, a na trzecim MUKS Piątka Sandomierz.
Jest to na pewno dla nas bardzo fajna sprawa, super wyróżnienie. Dziękujemy bardzo Kapitole za nominację. Cieszymy się bardzo ze zwycięstwa. Wiemy, że poziom jest tutaj wysoki, jeżeli chodzi o rywalizację tych zespołów, także nas to bardzo cieszy. My jako zespół z małej miejscowości w tym roku mamy naprawdę duże sukcesy. Aktualnie walczymy o pierwsze miejsce w finale wojewódzkim w pierwszej lidze kobiet. Także póki co, oby tak dalej, cieszymy się i z nominacji, i ze wygranej. Jest to taki właśnie jeszcze taki dla nas taki zastrzyk Takiej dopaminy, która nas to jeszcze jakoś bardziej pobudza do tego, no właśnie trenowania. Mała miejscowość, małe środowisko, mała szkoła, aczkolwiek udowadniamy, że co roku, prawda, możemy coś z tego stworzyć, z tego zespołu, no i zawsze gramy o te najwyższe cele.
Laureaci otrzymali pamiątkowe dyplomy oraz nagrody, o które zadbali sponsorzy. Redakcja Tygodnika Nadwiślańskiego nagrodziła także firmy oraz instytucje, bez których finałowa gala nie mogłaby się odbyć. Plebiscyt pokazuje, że w naszym otoczeniu jest wielu utalentowanych ludzi.
Dzięki temu, że sięgamy po sportowców niezawodowych, sportowców amatorów, sportowców z okręgowych, lokalnych klubów sportowych, to też ten wybór jest większy i też te dyscypliny bardziej, powiedzmy, niszowe mają, myślę, możliwość się przebić. No bo też jakby warto zwrócić uwagę na to, że popularność danej dyscypliny, jak mówimy, nie wiem, o koszykówce, o piłce nożnej, wcale nie determinuje tego, jak duże są sukcesy, ani też tym bardziej tego, jak dużo nieraz pracy trzeba włożyć w to, żeby faktycznie gdzieś jakiś sukces osiągnąć.
Wydaje mi się, że tutaj to jest taka miła satysfakcja z tego, że ktoś docenia ciebie, docenia to, że starasz się, że przychodzisz na te treningi. To jest też docenienie dla rodziców, którzy wprowadzają te dzieci w ten świat sportu. I wydaje mi się, że dzięki temu mogą teraz jeszcze tym bardziej starać się uprawiać ten sport.
Sportowcom i trenerom pogratulowali prezydent Tarnobrzega Dariusz Bożek, burmistrz Marcin Marzec oraz wicestarosta powiatu tarnobrzeskiego Jacek Rożek.
To, co robicie, to jest wasza pasja, to jest wasza miłość, to jest to, czym się dzielicie. I dzisiaj gratuluję wszystkim. Bez względu na to, jaka nagroda, które miejsce. Gratuluję wam wszystkim, bo to jest najlepszy dowód, że warto robić coś w życiu, coś dobrego. Tych pozytywów w życiu mamy wiele. Nauczmy się wreszcie doceniać pozytywnych, dobrych, uśmiechniętych, radosnych, zadowolonych z tego, co robią, z siebie i z innych ludzi.
Sport to nie tylko sprawność fizyczna. Sport niesie za sobą przede wszystkim rozwój człowieka na wielu płaszczyznach i to jeżeli ktoś jest sportowcem, to po prostu jest wartościowym człowiekiem i to, czego się nauczy, tej współpracy w grupie, samodyscypliny, samozaparcia, podnoszenia się po porażkach, to później mu procentuje w życiu dorosłym i jestem po prostu dumny zawsze ze wszystkich sportowców i kibicuję wam wszystkim. Trwajcie w tej swojej pasji, bo to przede wszystkim musi być pasja.
Jako nauczyciel starej daty zawsze uważałem, że sport jest bardzo dobrą formą rozwoju dla młodych ludzi. Wspaniała inicjatywa, wspieramy i cieszymy się, że możemy uczestniczyć w tego typu wydarzeniach.